Skurwysynu. Luknij na to. Taką mi ten. Krzychu sprezentował taką, pa co się dzieje.
Czekaj, ja ją zwinę, tylko powieszę koszulkę wpierw.
O kurwa, teraz to w ogóle incepcja.
Czemu?
No bo widzę swój ekran przez kamerkę. Faktycznie. Pa.
Ła. Ale flaga.
Niezła, nie?
Dobra flaga.
Ty pa, szyszka chodzi. No nie, nie chodzi.
<laughs> Ale to ladży. <laughs> Szymon, no nie wiem, zawierał może z 3 piksele, jak wchodził.
Nagrywasz to?
Nagrywał.
Dobrze się dzieje. Dobra. Jakieś itemki pokażcie, pokażcie, co się dzieje tutaj.
No ja wieszam gacie, no tu jest ten.
No dobra, to masz tutaj też wideo na to. Tak to wygląda na Koźminie. Gacie różnego koloru są.
No ja mam dużo gaci, bo tu dużo suk musi oglądać.
Uśmiechnij się do kamerki. <laughs> Dobra, co tutaj jeszcze mamy? Pa, tutaj mamy. Jak będzie wielka okazja, to wypijemy to.
Jak Ziobro wsadzę.
No. A tutaj w ogóle zrobiłem też wystrój świąteczny u siebie.
<laughs> Nie widać za bardzo go.
No widać jakiś łańcuch, nie?
I tutaj też mam, o. Ty kurwa.
<laughs>
<laughs>
No jeszcze tu.
Jeszcze na pianinie, pa.
No, tutaj to nic kompletnie nie widzę.
Co jeszcze mogę ci pokazać, no? Tak to wygląda z okna.
<laughs> Nieźle wygląda.
I co my tu jeszcze mamy?
A na święta, Bartek, jesteś w tym? W Wojnowie? Na Wojnowie?
Tak, jestem.
Jesteś?
Tak.
To ten. To chyba idziemy się najebać.
A gdzie mamy iść?
Nie wiem, kurwa, do stodoły jakiejś.
<laughs> A masz to, jak masz to, to idziemy.
Nie wiem, czy chyba rok temu, czy 2 lata temu to siedzieliśmy w aucie mojego starego i piliśmy piwko.
No to tak, to tak. Ale Frejrycy nas zaprosili potem do domu.
No tak było. No to nie wiem, to najwyżej się wpierdzielimy do mnie do pokoju i tyle.
A ja w dresach na Wigilię. No tak. Jeśli zaprosisz, to jak najbardziej przyjdę.
No raczej nie będę miał za wielu gości.
Nawet Burczuka nie będzie.
A teraz łysy ma kamery, to nie wolno przesadzić.
W moim pokoju, no. No co ty mi robisz?
Szymon się goli drugi dzień z rzędu, znaczy drugi raz dzisiaj. Szymon, kurde, szybko mu zarost rośnie. Ty, a chcesz zobaczyć mój brzuch?
Dawaj.
Dawaj. On będzie na YouTubie.
Pokaż dla YouTube'a. <laughs> Dla widzów.
Kurwa, szacuneczek.
Łek. Jaki bańkowy. Bubble belly.
Ale idziemy na siłkę. Pa, pompa.
<laughs> Komar pięty.
Okej. Widziałeś YouTube Tomka?
Co widziałem?
Widziałeś płytkę Tomka YouTube?
No, nie widziałem, ale na tej jakości to chyba dalej nie zobaczę.
A to nie była ta nawet.
A co się dzieje? Tylko gdzie ona była? A, tu jest. <laughs> Jest płytka Tomka YouTube.
Znaczy moja. No.
Pa człowieku na nią. Tomek dostał od Łysego.
No widzę.
Nie no, nie dostałem, zabrałem mu po prostu.
A. Był Łysy we Lwowie i mu kupił taką. Oryginal. I patrz człowieku, co się... Tutaj niby wszystko spoko, ale odwrócisz na drugą stronę.
Naprawdę nic nie widać. <laughs>
No dobra, dobra.
<laughs>
No jest naklejka jakaś, ale to nie powiem, co ma napisane.
No oczywiście może być ciężko.
No to mogę na sygnalu wysłać zdjęcie po prostu.
Ty, kurwa, czekaj, trzymaj to. Ja podłączę tego, kurwa, kabla tutaj z netem. Chwilę.
No to Bartkowi nie wyjebie?
Ja nie wiem nic, człowieku.
Przez serwer zaraz pójdzie.
Nic nie pójdzie. Już kabel jest w moim ręku.
Aha.
<laughs> O.
Ale tak to jest vibik z drugiej strony.
Gdzie był wajbik?
Nie wiem.
No jak jest jakość? 12p.
Dobra, trzymaj to, bo ja ten będę nurkował.
<laughs> Nasza Michała zostanie podłączona do szybkiej sieci. <laughs>
O kurwa.
Nie rób wideo na mnie.
<laughs> No nie robię, nie robię.
Dobrze.
Tylko kamerka leciała.
Kurwa. Mam kabel sieciowy w ustach. Pseudonim karta dźwiękowa. Dobra, mamy to.
To jest już 4K?
No tak jest lepiej, ale jeszcze nie jest, to nie jest to, co było na początku.
Muszę jeszcze zmienić ten, zmienić NM2 i skurwysynów. Dobra. Łapiesz to?
Czekaj, bo się stream wasza kamerka się zlagowała.
Wasza kamerka się zlagowała.
O, coś wraca. O, wróciło.
Chyba jest.
Teraz jaka jakość.
Jest lepiej?
No tak grubo lepiej teraz jest.
No chyba u nas nie słychać. Jest większa płynność tego.
Ty słyszysz nas?
Słyszę.
<laughs> Ale pana kamerka, dobrze, u nas to już...
O, już się synchronizowało.
Tak, macham?
Tak, machasz, machasz dobrze. I mówisz dobrze też, słychać.
Jest lepiej, tak?
Wspaniale.
To pokazuj tą naklejkę.
A.
A człowieku na to. Gdzie on jest?
Tam.
Pa. Dobra, na początku może tutaj ci pokażę, tak? Jest napisane 4250. Nie wiem, czy widzisz.
No nie widzę. O, jest, dobra, widzę.
No więc to nie wiem, dziwne trochę. Tu jest za to napisane 18 chry.
Musisz w dół dać. W dół, w dół, w dół. O, to widzę.
18 chry. No tak, jest wszystko niby spoko. No ale odwracasz na drugą stronę. Jest napisane Cybercafe.
To jest zamazane, niestety kamerka nie zoomowała. Nie sfokusowała w sensie.
Teraz?
Też nie. <laughs> No dobra, no znaczy no mniej więcej widzę, no powiedzmy cyberkafe, no dobra, widzę coś.
Ale to ważny jest ten napis na dole.
No to tego to na pewno nie przeczytam.
A co tam jest napisane w ogóle?
To jest napisane tak. First Internet Cafe in Ukraine. Cybercafe.com.ua. No tak, jeśli to jest narysowane na okładce, no to jest coś nie okej. A jeszcze jak zobaczysz tutaj, na dole ten znaczek, no to nie jest, o czekaj. No to nie jest logo YouTube, że tak powiem. <laughs>
Że jeszcze na płycie przecież jest tam gdzieś ten, jest ten w ogóle słonecznik pierdolony tu ukraiński jakiś.
No tak. To jest no, YouTube, ale przejęte przez Ukrainę. No. Słonecznik ukraiński.
No tak, Michał wziął i kupił teraz takie YouTube przejęte przez RFF FM.
UPA przejął i tu.
No tak, ale ja teraz kupiłem <laughs> za 20 zł. Jeszcze gościu kabelkę mi ścisnął na 10 ceny, żeby miał prawdziwe, a nie
Ojoj.
Tak,
ukraińskie.
Nie lubię tych polskich wydań z jakichś radiów.
Interia.pl.
No, radiów, no z tych.
No ja mówiłem to Michałowi, ale Michał miał w to wyjebane, no.
Człowieku, przecież i tak ta płyta jest teraz lepsza 10 razy od tej, co miałeś.
No nie wiem, na chuj nam ta płyta w ogóle do szczęścia.
Nie, bo tam i tak jest złotą.
Dobra, w ogóle za chwilę robimy przerwę w nagrywce. Muszę na godzinę wyskoczyć z domu.
Dobra, to wrzucaj to.
To my na siłownię będziemy szli.
O, no to akurat.
Weź otwórz tą płytę.
To wrzucisz na YouTube'a po prostu. No.
Ta. Będzie na YouTubie, do jutra będzie na YouTubie.
Do jutra będzie na YouTube.
Ty, ale ukraińska fajniejsza,
No właśnie ładniejsze jest.
Masz plus 6 bonus.
Ale pokaż to. Tutaj. Tu jest tak samo. MCSBM, LC, tu jest dobry kodzik. No to.
Wszystko jest porządnie skopiowane.
Ale to jest tylko Ukraina, ukrainizacja, tak?
No ale ty kochasz Ukrainę.
Pamiętam.
Więc to jest pierwsza płyta, która się doczekała duplikatu u nas.
Nie no, nie mamy czegoś jeszcze? Dirt nie.
Nie, wszystko mamy chyba pojedynczo.
Znaczy, w aucie mam tego jeszcze drugiego.
Nie, jeszcze <laughs> Uchkow mamy dwa razy.
Aha, no tak, ukop mamy teraz.
Druga po Uchkow.
Mało.
Ty, w ogóle Bartek, widziałeś, dla jakiego ty merchu pracujesz?
Nie widziałem.
Ogarnij sobie taki, z takim jak do szkoły idziesz.
Jak mi koszuleczkę wysłał?
Nie ma chyba, ale poka w ogóle co ten, czy one są tu...
Nie, płytki już są tam wyciągnięte. Ale no, słuchaj, jakbyś taką ogarnął, że tam są takie materiałowe, to trzeba na zaplecze pójść, to w takim człowieku bierzesz tutaj laptop do szkoły, jakąś wodę, dwa zeszyty i jesteś królem. Jesteś królem swagu.
Nie no, koszuleczkę mógłby wydrukować. Akurat.
No, ale Kapelko cię chwalił wczoraj.
Tak? Chwalił mnie?
Przedwczoraj.
Fajnie, a za co mnie chwalił?
Mówił, że jesteś, umiesz coś tam klikać.
To dobrze.
Ale mówił jeszcze tak, no ja tam do niego nie piszę, żeby on się skupił na pracy, tak? Nie chcę mu dupy zawracać.
No tak powiedział, to prawda.
Okej. <laughs> Akurat mógłby pisać czasami tutaj długo, długo ciszę ma.
Może tak tylko powiedział, po prostu mu się nie chce.
Może tak.
No tak, co ja ci mogę jeszcze pokazać? Jakieś są itemy zawsze u nas?
No nie wiem, no pierniki, ale to już...
Dobra, lecę panowie, znikam na godzinkę. Potem jak coś to... A, na ile się oni będziecie?
No pewnie z 2 godziny.
Ile? Matko jedyna.
No musimy tam dojechać jeszcze, nie?
Aha, gdzie wyjedziecie?
No.
The Warsaw Spire, kurwa.
O Jezus. Dobra. To w takim razie ja się wyłączam stąd.